Pierwszy! Haha, mam cię! I co? I teraz nie możesz tego napisać w komentarzu, ale możesz napisać coś zupełnie innego. I możesz oczywiście zostawić łapkę w górę, bo jak w każdym moim odcinku dzisiaj będzie się działo, ponieważ dwie paczki party bag, do tego inne paczki, do tego ten player pick za FUT Champions, który się dostawało za zwycięstwa. Także moi drodzy państwo, zapraszam na ten niesamowity odcinek. No i miejmy nadzieję, że coś trafimy. Znaczy, no trafimy coś na pewno, ale że coś fajnego trafimy i później będziemy to testować. I jeszcze będziemy sobie grać te icon swapy, te wyzwania. Proszę bardzo, zaczynamy. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Okej, zanim party bag, no to coś wymaga naszej uwagi, a jest to oczywiście ten jeden dodatkowy player pick. No ale kogo ja tu mogę trafić, jak ja już wiecie kogo trafiłem, kto nie widział, to niech obejrzy sobie poprzedni odcinek, kogo trafiłem za ostatnie FUT Champions, a tymczasem sprawdźmy, kto jest tu. Moi drodzy Państwo, kogo FIFA nam tu da? Banega, którego już mam, Nkunku, o, ciekawy, ale Martinez osiem cztery. Tutaj w sumie dla mnie to jest bez różnicy. Jedno wyzwanie sobie zrobiłem oczywiście o Polaka Rodaka. Zawodnicy z Serie A, sześć wygranych, dziesięć bramek, pięć prostopadłych asyst. Wszystko zrobione. W związku z tym Łyszczarz, witam moją pierwszą icon swapę. Po prostu witam Łyszczarza. Przejdźmy do tego, co pewnie Was tu skłoniło, żeby tutaj przyjść. Także paczki, dwie paczki party bag. Udowodnić, że mam jedna paczka, mix przyszłe gwiazdy i druga paczka mix przyszłe gwiazdy. Ale zanim to, to pobawimy się w streamerów i będziemy przedłużać? Nie, oczywiście otwieramy oczywiście pierwszą paczuszkę. Proszę bardzo, nie bawimy się w nic, nie przedłużamy, otwieramy i zobaczmy, kto będzie jako pierwszy z tej paczki. Czy będzie walkout? Jest walkout. Future Stars, narodowość? Co to jest? Co to jest? Oho, S P? Arsenalu. Partey, Thomas Partey, osiemdziesiąt sześć. Ula la la la. Thomas, ale żeś ty tutaj wszedł. Thomas Partey. Obiecujący transfer, a już myślałem, że to Future Stars, bo tam te flary były z daleka podobne, ale nie. No Partey... No taki se, nie? Karta warta jakieś pięćdziesiąt pięć tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy monet. To umówmy się, szału nie robi. Natomiast mamy jeszcze drugą paczkę tego typu, ale zanim ona, no to już otwórzmy sobie te, które jeszcze mamy, bo kto wie, może w nich również coś potrafiamy. Nawet nie czuję, kiedy rymuję. Moi drodzy Państwo, walkoutu nie ma. A kto jest? Kostic? Kostic. Eintracht Frankfurt. Ja. Złota paczka zawodników. Sprawdźmy w takim razie, kto na nas tam czeka, kogo nam tam FIFA zafundowała. No oczywiście bez walkoutu, ale miejmy nadzieję, że w tej drugiej paczce będzie walkout, ale jest Francuz, środkowy obrońca, to jest Mainz, Inform, Niakhaté. Taki troszkę jak Japończyk, a jednak Francuz. Okej. Inform zawsze lepiej mieć. Jeszcze Polak, rodak Tomasz Kędziora. Tym razem trafiłem ikonę. Moja reakcja?
Otwieram mega paczkę. W takim razie zobaczmy, kto kryje się w środku. Będzie walkout. Oho, oho, Champions League tam się kryje. Włoch, napastnik Ciro Immobile. Włoch się tam kryje, osiemdziesiąt siedem. Przyznam, całkiem nieźle, całkiem nieźle. No jak na taką paczkę Immobile. Oczywiście mogłaby być tam ikona, mógłby być tam kto inny, ale... I to jest jeszcze Immobile wymienny, a Immobile no ma wartość no mniejszą, mniejszą niż ten party, którego trafiłem, ale osiemdziesiąt siedem pod jakieś S B C albo po prostu pod sprzedaż, jak najbardziej. A jak jesteśmy przy Champions League, to muszę wam wspomnieć o tym, że jestem szczęściarzem, ponieważ w ostatnim odcinku trafiłem sobie zawodnika właśnie z Champions League, ale zobaczcie, o kogo dokładnie chodzi. Tutaj troszkę tych paczek jeszcze było. Na razie tylko Laporte, jeden taki jakiś konkretniejszy brand. No i wydawałoby się, brand jak to brand, nic szczególnego, po prostu Champions League, ale coś tam się pozmieniało w kodzie gry i proszę bardzo, osiemdziesiąt osiem. Jeszcze karta może się upgrade'ować, jeżeli B V B awansuje dalej, także mam nadzieję, że komuś z Was również to się przytrafiło, a tymczasem przejdźmy do kolejnych paczek. Argentina, lewa obrona, Sevilla, Acuña. Acuña Matata. Jak cudownie to brzmi, a ty całuj mnie aż do końca swych dni. U, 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 u. Ocampos jest tu i do tego jeszcze Korea, trzech zawodników z Argentyny, super. Wiecie, że jestem zwariowany, ale co się będę hamował. Jeżeli mnie oglądasz, doskonale wiesz, jaki jestem. Jeżeli ci się to podoba, zostaw łapkę w górę. Słońce wyszło, takie wiecie, witamina D, wszystko tutaj pod kopułą się grzeje. Także otwieramy mega paczkę, bo już nie mogę się doczekać, <laughs> co tam jest. Mam nadzieję, że u Was również jest fajna pogoda, fajne samopoczucie, bo jest ważne, żeby mieć fajne samopoczucie. W końcu poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień, a tymczasem Hiszpania, lewe skrzydło, Atletico Club Bilbao, Muniain i jeszcze raz ikonę. Prześladuje mnie ta ikona. Dobrze, że w tej party paczce nie można trafić ikony, bo uff, nie wiem, co by się wtedy wydarzyło. No ale co? Lecimy? Robimy to? A nie, poczekam z Państwem. Poczekajmy chwilę, przejdźmy sobie do grania zadań, bo jak robimy te zadania, denerwujecie się, co? Boli jak tak ktoś, niby tak, niby tak, a tu cyk po łapkach i nie ma. Proszę bardzo. Lecimy sobie z zadaniami, bo trzeba robić icon swapy. Oczywiście, jeżeli macie możliwość, to grajcie do tego złotego gola. Kto pierwszy strzela, to później przeciwnik musi wyjść. Ja tak raczej praktykuję tę metodę. Tutaj raczej ja będę wychodził, chociaż ta jedna bramka, wiecie czasami jak to bywa. Także zagrajmy sobie.
Poczekajcie, bo chyba ktoś przyjechał. No to niezłe nagrywanko. Psy tam szczekanko. Tu przeciwnik na szczęście zero do zera. <laughs> Nie spodziewaliście się, że tak pewnie będzie wyglądał dzisiejszy odcinek, ale lecimy. Ej! Czerwoną kartkę zebrał? Naprawdę tak grają chamsko w tym? Przecież to jest takie chillowe. Uwaga! I pyk! jeden do zera i przeciwnik powinien wyjść. I tak też się stało. Także widzicie, gdybym ja stracił bramkę, ja wychodzę. On stracił bramkę, on wychodzi. No dobra, to przechodzimy do tej paczuszki. Później będziemy sobie kontynuować rozgrywanie tutaj meczyków. Otwórzmy tą drugą paczuszkę i sprawdźmy, kto tam na nas czeka. Miejmy nadzieję, że będzie to lepszy ktoś niż Party. Już leci ta paczka, moi drodzy Państwo. Po jednym wygranym meczu zobaczmy, kto tu teraz będzie. Jest walkout. Oj, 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 oj. Kto to, kto to? Belg? Napastnik? Interu Mediolan? Romelu Lukaku! osiemdziesiąt siedem. Buntownik. O, Romek Lukaku ostatnio tam nieźle poszarpał w derbach Mediolanu. No, te dwieście koła, myślę, sto osiemdziesiąt tam już było, sto siedemdziesiąt. Także to by były moje te dwie paczuszki. Co o nich sądzicie? No ja tak nawet jestem zadowolony, bo dlaczego by nie? Nie miałem ich, mam je i są. Skoro paczki już odpakowane, to lecimy z kolejnym meczykiem. O, tutaj pan robi dokładnie to samo co ja, czyli witam La Ligę. No to zmierzmy się z tym, zobaczmy, kto teraz wyjdzie po stracie pierwszej bramki. Strzelił mi bramkę po rzucie rożnym, bo po rzucie rożnym, ale zaliczona. Także, no niestety, dziękuję. Gramy dalej, następny meczyk, no nic się nie dzieje. To tylko FIFA. Cyk, składzik następnego rywala. Tutaj Neymar, Mbappé. No a później to już dużo, dużo słabiej. Cyk, Bajera. Ła! Dlaczego też czerwona kartka? O co tutaj chodzi z tymi czerwonymi kartkami? Leo Messi, rzut wolny. Zobaczmy, Argentyńczyk. Gol! Bezpośrednio z rzutu wolnego. I herbatka popita, przeciwnik wychodzi. Uła! No, cieszę się, bo nie często mi się to zdarza, że strzelam bramkę bezpośrednio z rzutu wolnego. Dobra, jeszcze jeden meczyk, nie będę wam zajmował więcej czasu, bo wiem, że wy też chcecie grać, też chcecie wychodzić po tym, jak ktoś wam strzeli bramkę i cieszyć się po tym, jak ktoś wychodzi, kiedy wy strzelicie bramkę. Także skład przeciwnika ostatniego na dziś, również La Liga, i również Messi, Leo Messi, Argentyńczyk. Ała! Rzut karny. No i zobaczymy, czy uda nam się trafić, czy też nie. Zobaczmy, kto to wie.
Uwaga, spróbujemy tej starej techniki, teraz tu i później tu. Trafiony, przeciwnik wychodzi czy nie wychodzi? Zobaczmy, jak on się zachowa. Uwaga. Nie tym razem, no widzicie, czasem tak to bywa, ale nie wyzywam, nie przeklinam, bo być może potrzebuje strzelić bramki, a być może po prostu on nie uznaje tej zasady, że złoty gol wygrywa, także gramy dalej. Pa. Dawaj, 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 pyk! I cyk, dwa do zera. Przeciwnik i tak chyba nie wyjdzie, ale jakaś zaliczka już to jest. Uwaga, pyk, dobitka, cyk, trzy do zera. I to chyba definitywnie już przesądziło o tym, że przeciwnik jednak zrezygnuje. Tak też się stało, moi drodzy Państwo, a ja tak jak zapowiadałem, że jest to ostatni mecz w dzisiejszym odcinku. Także no widzicie, icon swapy można robić łatwo, lekko i przyjemnie, nie ma co się denerwować. Jeżeli stracicie bramkę, wychodzicie, wiem, powtarzam to już chyba pięćdziesiąty raz. Jeżeli strzelicie bramkę, miejmy nadzieję, że przeciwnik wyjdzie, o ile oczywiście można takie coś zrobić. I też pytanie do Was, jak radzicie, na co przeznaczyć te icon swapy, bo tych paczek tam jest dużo do wyborów, czy skupić się na jakichś ikonach, czy po prostu na otwieraniu tych różnych paczek, bo ich jest naprawdę dużo do wyboru. I na dziś ode mnie to wszystko, także dzięki serdeczne i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!